Witajcie kochani. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak stworzyłem świetliki ze śmieci. Ponad dwa lata temu wysunąłem śmiałą propozycję, że można ze śmieci plastikowych otrzymać popularne świetliki. To była wtedy jeszcze teoria. Projekt ten przez cały czas rozwijał się, aż pewnego dnia
Ulryk von Jungingen wzywa twój majestat pani, księcia Witolda, na bitwę śmiertelną.
postanowiłem więc na tydzień zniknąć ze świata zewnętrznego i dokończyć to, co rozwijałem. Internet zna już przypadki, gdzie jakiś projekt jest spalany przez kogoś innego. Na realizację tego projektu poświęciłem ogromne ilości zaangażowania, wolnego czasu, pieniędzy i nieprzespanych nocy. Jedyne wsparcie, jakie od Was oczekuję, to udostępnienie go na mediach społecznościowych lub obejrzenie go w całości. Chcę nim udowodnić, że w naszym kraju istnieją ludzie pozytywnie zakręceni, pasjonaci oraz to, że z marzeń mogą wyrosnąć piękne rzeczy. Antrachinon etap pierwszy. Podstawowym szkieletem większości naszych fluorescencyjnych barwników jest antracen. Z butelek P E T uzyskałem benzen według metody Toma. Następnie uzyskałem bezwodnik ftalowy z rękawiczek na podstawie filmu Nylreda. To są podstawowe klocki w naszej syntezie. W kolbie trójszyjnej dwieście pięćdziesiąt mililitrów umieściłem dwanaście i pół grama dobrze sproszkowanego bezwodnika ftalowego i pięćdziesiąt mililitrów czystego benzenu osuszonego metalicznym sodem. Mieszadło musi być naprawdę silne. Zmontowałem resztę zestawu złożonego z chłodnicy zwrotnej, rurki pochłaniającej wilgoć i odprowadzenie chlorowodoru. Do chłodnic używam obiegu zamkniętego z wodnego roztworu glikolu etylenowego. Po prostu kocham ten zielony kolor. Do szczelnego pojemnika z tworzywa odważyłem szybko dwadzieścia pięć gramów bezwodnego chlorku glinu. Jest to katalizator naszej reakcji. Dobrze mieszając zawartość kolby, dodawałem go małymi porcjami. Podczas reakcji wydziela się spora ilość gazowego chlorowodoru, który należy odprowadzić na zewnątrz lub pochłaniać w roztworze wodorotlenku sodu. Jeśli reakcja nie rozpocznie się po dodaniu pierwszych dwóch porcji, kolbę należy ostrożnie ogrzać. Po dodaniu całości reakcję kontynuuje się aż do zmniejszenia wydzielania gazu. Wtedy należy rozpocząć ostrożne ogrzewanie i utrzymywać łagodne wrzenie. Zawartość kolby w pewnym momencie mocno gęstnieje, co utrudnia mieszanie. Ogrzewanie prowadzi się tak długo, aż przestanie wydzielać się chlorowodór, co jednak może trochę potrwać. No szybciej, no!
Jest pierwsza nad ranem. Ja zrobiłem się troszeczkę głodny. Oczywiście strój zobowiązuje. Fartuch wyjściowy, ale kurteczkę założę, bo po pierwsze jest zimno, a po drugie ktoś by mógł, nie wiem, podzwonić po różne służby, że biega tu taki, co z wariatkowa uciekł <laughs> w białym fartuchu.
Po zakończeniu reakcji kolbę powoli się chłodzi. Następnie przez chłodnicę wprowadza się po kropli wodę destylowaną. Robi się to bardzo powoli. Kompleks chlorku glinu ulega gwałtownemu rozkładowi z wydzieleniem jeszcze większej ilości chlorowodoru. Usunąłem nadmiar benzenu przez destylację z parą wodną. Benzen oddestylowuję jako mieszanina azeotropowa z wodą. Destylację przerywamy, gdy otrzymamy klarowny destylat samej wody. Surowy kwas oczyściłem, a następnie odwodniłem przez destylację z toluenem. Tutaj również powstaje mieszanina azeotropowa, która usuwa nam z produktu wodę. Uzyskałem w ten sposób dwanaście i pół grama bezwodnego kwasu benzoilobenzoesowego, co stanowi około sześćdziesiąt pięć procent wydajności teoretycznej. Antrachinon etap drugi. By otrzymać antrachinon, musimy na nasz kwas podziałać środkiem silnie odwadniającym, takim jak dziewięćdziesięcioośmioprocentowy kwas siarkowy lub kwas polifosforowy. Jako że na terenie Unii Europejskiej kwas siarkowy jest zbanowany, musiałem posłużyć się kilkoma sztuczkami. Żółty kolor oznacza pozytywny przebieg reakcji. W trakcie odwadniania kwasu otrzymujemy zamknięcie trzeciego pierścienia z otrzymaniem chinonu. Jak prowadziłem pierwszy raz tą reakcję, to uzyskałem bardzo jasny produkt. Jaki by nie był, i tak go oczyszczam przez sublimację. Dodatek granulowanego węgla aktywnego ułatwia ten proces. Sublimowany antrachinon ma postać bladożółtej waty. Obowiązkowo musi być dodatkowo suszony w eksykatorze. Zielony B P E A. Zacznijmy od syntezy zielonego barwnika fluorescencyjnego B P E A.
Czym do ciężkiej cholery jest beba? Zresztą sprawdzę.
Jest dużo cięższy w uzyskaniu i dlatego od niego zaczniemy. Posłużymy się w tym celu reakcją Guignarda.
O, bardzo dobre.
Cała aparatura została bardzo dokładnie umyta i wysuszona. Każdy ślad wilgoci drastycznie zmniejsza wydajność. Również odczynniki powinny być dobrze wysuszone. Kolba okrągłodenna powinna mieć tubus boczny do wprowadzania odczynników, jednak takiej nie miałem. Skorzystałem więc ze zwykłej okrągłodennej. Do reakcji z eterem najlepiej nada się chłodnica Dimrota, bo jest bardzo wydajna. W suchej kolbie umieściłem mieszadełko magnetyczne i złożyłem całą aparaturę, zabezpieczając ją przed wilgocią. Prócz tego będziemy potrzebowali bromku etylu, suchego antrachinonu z poprzedniego etapu, fenyloacetylenu, eteru dietylowego suszonego metalicznym sodem, drobne wiórki magnezowe i kryształek jodu oraz naczynko wagowe, długie igły laboratoryjne, strzykawki dwuczęściowe. Odważyłem jeden gram wiórków magnezowych i dodałem je do kolby wraz z małym kryształkiem jodu. Do kolby wprowadziłem osiem mililitrów suchego eteru dietylowego. Rozpocząłem powolne mieszanie celem aktywowania wiórków. Po chwili ciecz uległa odbarwieniu. Przez septę w chłodnicy bardzo powoli dodawałem roztwór trzech mililitrów bromoetanu w ośmiu mililitrach eteru dietylowego. Reakcja jest dosyć gwałtowna i szybko zachodzi. Ciecz w kolbie w pewnym momencie zacznie wrzeć. Jeśli dodamy za szybko roztwór, to zawartość ulegnie wykipieniu. W reakcji uzyskujemy bromek etylomagnezowy, który posłuży do deprotonowania fenyloacetylenu.
Na koniec, gdy reakcja mocno spowolni, ogrzewamy kolbę w łaźni wodnej, by reakcja uległa zakończeniu. Gdy pozostaną już tylko niewielkie ilości magnezu, dodajemy powoli roztwór cztery i cztery dziesiąte mililitra fenyloacetylenu w ośmiu mililitrach eteru. W reakcji będzie wydzielał się palny gaz etan. Całość ogrzewałem przez godzinę na łaźni wodnej, po czym kolbę chłodziłem do temperatury pokojowej. Odważyłem cztery gramy antrachinonu i powoli dodałem go do kolby. Na początku zawartość przybrała ciemnozielony kolor. Już na tym etapie widać niewielką fluorescencję. Wraz z upływem reakcji kolor zmienił się na podobny do wasabi. Prawdopodobnie mój antrachinon nie był tym razem zbyt suchy, bo kolor powinien pozostać ciemnozielony. Ogrzewamy kolbę przez godzinę. Następnie zawartość chłodzimy i dodajemy po kropli nasyconego roztworu chlorku amonu. Zawartość w tym czasie mocno się pieni. Uzyskaliśmy taki oto związek, który ma dwie grupy hydroksylowe. By produkt świecił, trzeba je koniecznie usunąć. Oddestylowałem połowę eteru z kolby. Destylowanego eteru nie wolno przechowywać, gdyż łatwo tworzy wybuchowe nadtlenki. Produkt reakcji odsączyłem na lejku, przemywając niewielką ilością eteru oraz wody destylowanej. Nasz produkt ma postać żółtej masy. Od razu przeniosłem go do kolby sto mililitrów. Odmierzyłem pięćdziesiąt mililitrów lodowatego kwasu octowego i dodałem go do kolby. Okazało się, że w pracowni jest na tyle zimno, że kwas octowy zaczął krystalizować. Użyłem suszarki, by go stopić. Uwaga! Żółta chemia! Od tej pory zaczyna się żółta chemia. Wszystko będzie niezwykle żółte. W naszym przypadku oznacza to sukces. Kolbę ogrzewałem, by ułatwić rozpuszczanie. W tym czasie żółty kolor może być tak intensywny, że będzie wyglądał jak czerwono-brązowy. Do kolby dodałem potężny nadmiar jodku potasu i podfosforynu sodu. Refluks prowadziłem przez godzinę. W tym czasie kolory w kolbie będą się zmieniać kilkukrotnie. Na skutek reakcji trzeci pierścień staje się aromatyczny. Po tym czasie zimną ciecz wlałem do wody, a wydzielony produkt odsączyłem. Jest to surowy B P E A. Jeśli chcesz uzyskać czysty produkt, to należy go przekrystalizować z toluenu. B P E A rozpuszcza się doskonale w toluenie, w przeciwieństwie do antrachinonu. Po bardzo długiej walce rozdzieliłem nieprzereagowany antrachinon od B P E A. Tworzy on cudowne kryształki koloru brązowo-pomarańczowego. Związek wykazuje niezwykle silną fluorescencję koloru cyjan lub jak kto woli zielono-niebieskiego. Niebieski D P A i jego krewni. Moim pierwszym barwnikiem fluorescencyjnym, który uzyskałem, był D P A, który otrzymuje się znacznie prościej niż B P E A. Synteza jest w zasadzie identyczna, ale bromek fenylomagnezowy uzyskuje się bezpośrednio z bromobenzenu. W trakcie moich prac otrzymałem też pochodną z końcówkami naftalenu, ale efekty były podobne. Produkt ma postać biało-żółtych igiełek i można go łatwo sublimować. Warto w tym miejscu wspomnieć, że mając wprowadzony chlor do cząsteczki, zwiększamy wydajność świecenia kilkukrotnie. Żółty i pomarańczowy. Kolor żółty otrzymujemy dzięki dodatkowi rubrenu. Jest to mój ulubiony związek i chyba jeden z cięższych w syntezie.
No kurwa, nie wierzę.
Zobaczcie, bielusieńki proszek. No, biało-kremowy najdalej.
Procedurę jego otrzymania pokazałem w tym filmie. Obecnie pracuję nad syntezą takiego potwora. Z moich przypuszczeń wynika, że powinien fluoryzować na kolor pomarańczowy do czerwonego. Kolor pomarańczowy jest dla mnie potężnym zaskoczeniem. Uzyskuje się go z eozyny, czyli bromowanej fluoresceiny. O ile sama fluoresceina nie daje nic, o tyle jej krewna daje potężne światło koloru pomarańczowego. Intensywnością światła dorównuje, a nieraz przewyższa nawet rubren. Eozynę można łatwo otrzymać lub po prostu kupić za kilka złotych. Zamiennik T C P O. Bardzo często w reakcji glowstick używa się estrów szczawianowych chloropochodnych fenolu. Są to związki niezwykle toksyczne dla organizmów wodnych i ciężko się rozkładają. W trakcie moich badań opracowałem związek oparty na pochodnych etylowaniliny. Etylowanilina jest syntetyczną substancją zapachową zawartą w cukrze wanilinowym. Gdy zabawa się już skończy, główny związek, będący paliwem w reakcji świecenia, rozpada się z powrotem na etylowanilinę zamiast toksycznego chlorofenolu. Byłem również zaskoczony, gdy kupiłem próbkę T C P O i porównałem ją z moim Devo. W octanie etylu Devo daje lepsze efekty, albo kupione przeze mnie T C P O jest beznadziejnej jakości. Devo, bo tak sobie ten związek nazwałem, otrzymuje się tak samo jak inne estry kwasu szczawiowego. Potrzeba bardzo dobrze wysuszonych odczynników, dobrego chłodzenia lodem. Świeżo otrzymany produkt jest bezzapachowym, białym proszkiem. W kontakcie z wilgocią ulega rozkładowi, dając przepiękny zapach wanilii. Rozkładające się T C P O ma dziwny, drażniący zapach. Świetliki D I Y. Po obejrzeniu kilku filmów zagranicznych twórców na temat robienia świecących pałeczek, mam kilka propozycji na udoskonalenia. Wykorzystałem do projektu osłonki z igieł strzykawek. Są one wykonane z polietylenu dużej gęstości. Niewielkim płomieniem zatopiłem końcówki. Dzięki temu całość jest niezwykle szczelna. W rurce umieściłem bezwodny salicylan sodu, Devo oraz próbki różnych barwników. Uszkodzoną świetlówkę z podświetlenia telewizora pociąłem na małe kapilary. Zatopiłem ich końce w płomieniu palnika. Po ostygnięciu napełniłem je dwunastoprocentową wodą utlenioną i zatopiłem. Dodałem je do naszych rurek, uzupełniłem octanem etylu i zaspawałem również te końce. Tak wygląda idealny glow stick domowej roboty. Jest bardzo szczelny, wytrzymały, ale przede wszystkim łatwo go uruchomić. Jedną ręką. Wielki test świecenia. Przygotowałem sobie kilka rodzajów pałeczek. Na dworze pałeczki złamałem i mocno wstrząsnąłem. Byłem bardzo zadowolony z efektów działania.
Generał Kenobi! Czerwony wymiękł od razu. Niebieski świeci jak szalony, pomarańczowy nieskończony.
Zielony, żółty.
W pracowni powtórzyłem doświadczenie na większą skalę. Robiłem to już mnóstwo razy, ale za każdym razem cieszy tak samo mocno. W porównaniu do luminolu reakcje estrów kwasu szczawiowego są królami światła. Najlepsze wyniki uzyskałem, wykorzystując Devo, salicylan sodu oraz B P E A lub eozyny. Światło jest wybitnie jasne i potrafi się utrzymać od kilku minut do ponad pół godziny. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i zapraszam Was już teraz na kolejne materiały.